W dziewiątym odcinku Wieści Powiatu Kętrzyńskiego powiemy m.in. o tysięcznym paszporcie wydanym w terenowym punkcie paszportowym w Kętrzynie, stypendiach starosty kętrzyńskiego dla najzdolniejszych uczniów szkół powiatowych oraz geoportalu, nowej usłudze geodezyjnej Starostwa Powiatowego. Do 1000 razy sztuka.
Czerwca tego roku, a liczby nie kłamią.
Bo liczby mówią same za siebie. Terenowy punkt paszportowy w Kętrzynie odnotował pierwszy sukces. Po zaledwie 5 miesiącach wydano tu łącznie 1000 dokumentów.
1000 dokumentów już fizycznie wydanych, ale tych wniosków o paszport, o wydanie paszportu zostało złożonych znacznie więcej. Ma to związek z tym, że nie wszyscy odbierają od razu dokument, który jest wyprodukowany.
Właścicielką tysięcznego paszportu jest pani Teresa, mieszkanka Kętrzyna. Uroczyście odebrała go z rąk starosty Michała Kochanowskiego oraz Pawła Żukowskiego, dyrektora generalnego Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Wojewódzkiego.
W ogóle jestem zszokowana i zupełna niespodzianka, prawie że wzruszona. Dziękuję bardzo.
Nowy paszport pani Teresy ma motywy graficzne, nawiązujące do przypadającej w tym roku 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Ma też wiele zabezpieczeń, przez co będzie trudniejszy do podrobienia.
Jest zupełnie inny, ciekawy, z mnóstwem zabezpieczeń. Nie jest najbrzydsze zdjęcie, także się cieszę.
Więc śmiało można powiedzieć, że otwarcie punktu paszportowego w Kętrzynie było strzałem w dziesiątkę.
Szczególnie cieszy nas, że to właśnie w Kętrzynie administracja wychodzi naprzeciw potrzebom obywateli. Liczba 1000 wskazuje, że decyzja wojewody Artura Chojeckiego, żeby te dokumenty państwu tutaj w Kętrzynie udostępnić, była słuszna, co nas bardzo cieszy.
Świadczy o tym, jak wielkie zapotrzebowanie jest właśnie na ten terenowy punkt paszportowy.
A pani Teresa teraz może z przyjemnością udać się na wymarzone wakacje.
No właśnie, świeżo byłam w Japonii, a teraz tak ostatnio pomyślałam, że może do Kanady, jest taka bardzo klimatyczna, przyroda jest ciekawa.
Przypominamy, że już 13 listopada oraz 11 grudnia odbędą się wieczory z paszportem.
Dzisiaj ruszamy z geoportalem powiatu kętrzyńskiego. Jest to zadanie w ramach dużego projektu geodezyjnego współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Realizujemy to przede wszystkim na rzecz mieszkańców naszego powiatu.
Przede wszystkim obsługa geodetów. Będą mogli za trybem online zgłaszać prace geodezyjne, otrzymywać dane oraz później przekazywać operaty, które są z danej pracy.
Oprócz tego z tego geoportalu będą korzystać wszyscy mieszkańcy, przede wszystkim właściciele nieruchomości, rzeczoznawcy majątkowi, komornicy, gminy.
Będzie można na mapie takiej poglądowej ocenić, zapoznać się ze wszystkimi uwarunkowaniami geodezyjnymi, kartograficznymi w ramach oczywiście obszaru powiatu kętrzyńskiego. Będą to budynki, tereny inwestycyjne. Myślę, że dzisiaj nie trzeba będzie już koniecznie przychodzić do Urzędu Starostwa Powiatowego. Oczywiście serdecznie wszystkich zapraszamy, ale właśnie z perspektywy aplikacji takiej internetowej, z perspektywy własnego domu, własnego komputera będziemy mogli wiele rzeczy załatwić. Co ważne, będzie aktualizowane na bieżąco, codziennie. Codziennie o godzinie 2 w nocy wszystkie dane, które Wydział Geodezji zbiera, będą w tym portalu aktualizowane i od samego rana każdy mieszkaniec powiatu kętrzyńskiego i każdy, kto korzysta z internetu, będzie z tymi wszystkimi danymi kartograficznymi, geodezyjnymi mógł się zapoznać.
Na obradach 15. sesji radni powiatu kętrzyńskiego zajęli się planem naprawczym szpitala powiatowego. Dokument, choć został przyjęty większością głosów, to jednak wywołał dyskusję wśród radnych.
Generalnie nie miałem zamiaru uczestniczyć w tej dyskusji, bo debatujemy dzisiaj nad dokumentem, który i tak musimy podjąć. Jest to wymóg prawny, żeby szpital mógł dalej uczestniczyć w grze rynkowej takiej, jaka jest podyktowana przede wszystkim przez przepisy prawa z zakresu ochrony zdrowia. Ale skoro brniemy w tą trudną dyskusję, to ciągle podtrzymuję swoją prośbę o to, żebyśmy odbyli taką rozmowę między sobą, nienagrywaną, nieprotokołowaną, której znajdziemy rozwiązanie dla tego szpitala.
Nie widzę tu w tym dokumencie wskazanych kierunków, w którym szpital powinien zmierzać, żeby sytuacja jego ulegała stałej poprawie. Czy są w ogóle jakieś nadzieje na to, żeby ta sytuacja mogła ulec poprawie w szpitalu?
W Kętrzynie, jak w soczewce, skupiają się wszystkie problemy ogólnokrajowe. Braku pieniędzy, systemu przekazywania tych pieniędzy, co, za co, komu i z jaką opóźnieniem, bo musi pan wiedzieć także, że <clears throat> każda zmiana jest mniej więcej w skali roku, czyli po roku następuje, i problemów kadrowych.
Dyrektor szpitala Wojciech Glinka podkreśla, że przedstawienie planu naprawczego dla placówki to konieczność wynikająca z obowiązujących przepisów, jednak nie jest złotą receptą.
Zbyt szanuję Państwa, żeby Państwu opowiadać bajki. Proszę to traktować poważnie. Ten program naprawczy miał być stworzony do końca września. Proszę zwrócić uwagę, że 13 października mieliśmy wybory. Jak rozsądnie myślący człowiek, który tkwi w polityce samorządowej od roku 90, No, może sobie nie zdawać sprawy, że ze zmianą władzy, co było teoretycznie możliwe, może zmienić się diametralnie nastawienie tej władzy do systemu ochrony zdrowia. Także skonstruowanie racjonalnego programu naprawczego było naprawdę niezwykle trudne. Stąd też zrobiliśmy coś, co wypełnia wymogi formalne.
Faktycznie system jest zły. Jesteśmy zmuszeni funkcjonować w tym systemie i to jest, w moim odczuciu, to jest dożynanie samorządów. To jest dożynanie samorządów i nie ma żadnej propozycji, aby wyjść z tego patu, z tego impasu, który to jest po prostu kwestia, nie wiem ilu lat, ale jeśli to się nic nie zmieni, to naprawdę obudzimy się w dużo gorszej rzeczywistości.
Głos w dyskusji zabrał także radny Mirosław Sieniakowski, były zastępca dyrektora do spraw lecznictwa, narzekając na dotychczasowe działania obecnego dyrektora placówki.
My musimy już teraz zmienić dyrektora i mieć plan. Nie ma planu żadnego na szpital.
Kontrodpowiedzi udzielił wspomniany dyrektor Wojciech Glinka i przypomniał m.in. o tym, że były dyrektor Jerzy Godlewski umorzył zobowiązania Sieniakowskiego wobec szpitala na kwotę 27 tysięcy złotych.
Bez tych korekt ta strata wyniosłaby około 2 milionów złotych. Byłaby nieco mniejsza, gdyby panu doktorowi pan dyrektor Godlewski w swojej wspaniałości nie umorzył 27 tysięcy złotych pożyczki, co jest w tej chwili rozpatrywane przez rzecznika dyscypliny finansów publicznych, bo tego rodzaju doniesienie złożyliśmy do pana rzecznika na dyrektora poprzedniego. No ale to trzeba powiedzieć, pani przewodnicząca, bo jeżeli tego nie powiem, to pójdzie w świat, że szpital był w świetnej sytuacji finansowej i raptem się zadłużamy.
Działania bieżące w szpitalu, ich skutek, odzwierciedlenie przychodzi dopiero za jakiś czas. I my niestety dzisiaj z tą sytuacją trudną, którą się borykamy, to są właśnie działania naszych poprzedników, naszych bezpośrednich poprzedników. Bilansem zarządzania między innymi przez pana Sieniakowskiego to jest odejście ze szpitala 11 lekarzy, utracony kontrakt na endoprotezy, właśnie w tym oddziale, w którym można te pieniądze zarabiać. To jest oddział chirurgii, z którym mamy dzisiaj problemy, żeby nie powiedzieć prawne, albo żeby powiedzieć prawne, to będzie łagodniej, żeby nie powiedzieć ostrzej. I to jest 5000 złotych dodatku dla zastępcy dyrektora za fikcyjnie pełnioną funkcję, której nie ma w ogóle w strukturze szpitala. To jest wynajmowanie gazety na promowanie nie wiadomo kogo i nie wiadomo czego. To są dziwne umowy pozawierane, które natychmiast należało likwidować. I dzisiaj przez cały program naprawczy szpitala to nie jest dokument, który ma w przyszłości spowodować sytuację, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki coś się zmieni. Program naprawczy szpitala po waszych rządach jest realizowany codziennie, z dnia na dzień, każdego dnia, proszę pana.
Ponadto dyrektor szpitala poinformował, że 1 listopada działalność wznowił w miejscowym szpitalu oddział chirurgii ogólnej.
Z przyjemnością chcę poinformować Państwa, że od 1 listopada oddział chirurgii w naszym szpitalu rusza i mam nadzieję, że będzie to na dłuższy czas. W zespole będzie pracowało 7 lekarzy, co najmniej 7 lekarzy, z tym, że część w obsadzie dyżurowej.
Zawieszenie czasowe oddziału chirurgii ogólnej nie spowodowało żadnej katastrofy w szpitalu, wręcz przeciwnie, mieliśmy czas, żeby przeorganizować ten oddział również pod względem kadrowym i personalnym.
A dobrych informacji będzie więcej, gdy służyć będzie ku temu współpraca.
Jest duża wola do współpracy i myślę, idźmy tym tokiem myślenia, że wszyscy razem jednym głosem powinniśmy walczyć o to, żeby ten szpital przede wszystkim pozostał w naszym powiecie.
Co ważne, na poprzedniej sesji został przyjęty program naprawczy dla szpitala. Jest to wymóg ustawowy w związku ze złożeniem sprawozdania finansowego. Dyrektor musiał taki dokument przygotować. Ten dokument zawiera swego rodzaju diagnozę sytuacji finansowej, kadrowej obecnej szpitala i pokazuje perspektywę na najbliższy czas. Tą perspektywą jest oczywiście pozyskiwanie, domaganie się dodatkowych środków finansowych do szpitala. Przypomnę, że jedynym płatnikiem, w zasadzie monopolistą dla szpitala finansowym jest Narodowy Fundusz Zdrowia i robimy wszystko, żeby uruchomić tego typu procedury medyczne w naszym szpitalu, żeby wpływy właśnie od tego płatnika były wyższe.
Ponadto radni dokonali analizy oświaty w powiecie kętrzyńskim oraz podjęli stanowisko w sprawie poparcia działań zmierzających do realizacji inwestycji polegającej na przebudowie drogi wojewódzkiej nr 592 na odcinku Kętrzyn-Giżycko. 18 października stypendia starosty kętrzyńskiego po raz 12 odebrali uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, których organem prowadzącym jest powiat kętrzyński. Uroczystość miała miejsce w auli pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Wojciecha Kętrzyńskiego.
Myślę, że po pierwsze jest to na pewno nagroda, a skoro jest nagroda, to na pewno jest to też motywacja. Znam tych uczniów, to są też uczniowie, którzy chodzili do mojej poprzedniej szkoły i wiem, że bardzo silna jest dla nich właśnie motywacja. Większość z nich na pewno zrobiło to nie dla tego stypendium, ale dla samego siebie, żeby jednak pokazać, że te wyniki można osiągać.
Stypendiami nagrodzono łącznie 189 uczniów z 5 szkół, w tym 9 uczniów otrzymało stypendia za wysokie wyniki w nauce i średnią 6,0.
Jeśli się uczymy przedmiotu, który nas naprawdę interesuje, to może to sprawić dużo satysfakcji.
Właściwie od najmłodszych lat udawało mi się osiągać średnią 6,0.
I wydaje mi się, że to głównie przez systematyczną pracę od najmłodszych lat. Takich podstaw nauczyli mnie rodzice. Zawsze mówili, żebym rozkładała sobie materiał, nie zostawiała wszystkiego na ostatnią chwilę, ale nigdy nie czułam też presji od nich, tylko zawsze to było moją motywacją po prostu.
Ponownie najwięcej wyróżnień zgromadzili uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Wojciecha Kętrzyńskiego. Stypendia otrzymało tu aż 111 uczniów.
Skąd oni się biorą? Mają cudownych rodziców, mają wspaniałych nauczycieli, którzy przeprowadzają ich przez tą trudną drogę edukacyjną. Mają talenty, mają zapał do pracy i mają plany na przyszłość.
Jeśli chodzi o Kętrzyn, to ta szkoła dysponuje najlepszym systemem nauczania według mnie.
W zespole szkół imienia Marii Curie Skłodowskiej stypendia otrzymało 56 uczniów, w Powiatowym Centrum Edukacyjnym 11 uczniów, w zespole szkół imienia Macieja Rataja w Reszlu 6 uczniów, a w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym 5 uczniów.
Wiadomo, jaka była opinia o mojej szkole przez wiele lat, stąd jestem bardzo dumny z tego, co się dzieje, bo mamy dużo zmian w szkole, bardzo pozytywnych, a do tego dochodzą nam jeszcze zdolni uczniowie, którzy zdobywają wiedzę i pokazują to, że ta wiedza jest skuteczna. No to tylko się cieszyć i się być dumnym z tego powodu.
Istotną rolę w pogłębianiu nauki wśród uczniów odgrywają także nowe technologie, w które coraz częściej wyposażane są placówki.
Zdecydowanie ja uważam cały czas, że jedyna nasza możliwość to tylko i wyłącznie lokowanie pieniędzy w uczniów i w młodzież.
Przed uczniami decyzja, jak i na co wydać otrzymaną nagrodę oraz w którą stronę skierować swoją przyszłość, by móc się dalej rozwijać. Życzymy powodzenia!